Siema, z tej strony Nikoś Noksiu Noksiewski, a to jest pierwszy odcinek Let's Playa PAINKILLER Hell and Damnation. Jest to odświeżona część, znaczy jest to odświeżona tak jakby jedynka, z tym, że w jedynkę nie miałem nigdy okazji zagrać, więc nadarzyła się okazja do zagrania w dwójkę, także tak powiem. No. Zaczniemy kampanię. O, tryb współpracy. Fajny. Tylko że ja nie mam z kim zagrać współpracy na razie, więc... Wybierz poziom. Aha, są rozdziały, okej. Podpisz nowy cyrograf. To chyba to będzie. Zagrać mapę treningową. Dobra. Trudność bez sen. Dobra, damy bez sen. Użyj.
You make me proud.
Dobra.
Yes.
No i... Nie wiem, kazał mi użyć myszy do... Chyba żeby się przeglądnąć. ZW. Okej, już wiem, co muszę zrobić. Muszę jakieś pochodnie odnaleźć.
Sweet.
O, jest jedna.
Stylish.
Druga i muszę znaleźć się trzecią. O, jest tam. Okej. Amunicję. Okej, mam amunicję. O, cholera. Mili panowie. Aha, okej. Muszę zbierać zielone kule, żeby regenerować zdrowie. Spoko. Ammo, ammo. U. O, alternatywny strzał, to lubię. Fajne. Aha, kompas, prawidłowy kierunek, okej.
Super. Jest! No, czyli trzeba uważać na beczki. Tutaj różne kolory, to chyba zależy, ile ci zdrowia zregeneruje, okej. To jest pancerz, dobra. Aha, muszę zniszczyć wszystkie skrzynie, aby odblokować kartę Tarota, okej. No, fajne. Fajne. Rozwalanie skrzynek, zbieranie czegoś. O, to jest chyba relikt, nie? O, tak, dobra. Okej, mam znaleźć jeszcze jedną relikwię. O, jest. Easy. Co jest? Coś mi się ścięło. Muszę ogarnę co. Dobra, już jestem, nie wiem, co mnie wywaliło. No bo po prostu wywaliło mnie do Windowsa. Nie wiem czemu, nie mam pojęcia. Ale ciul z tym. Być może później już nie będzie takich rzeczy. Dobra. No już jedziemy z normalną kampanią, już nie chcę mi się bawić samouczek. Jedziemy z kampanią. Nie. Dobra. Jedziemy. No bezsenność. Dobra.
Jakiś postapokaliptyczny świat tutaj widzę. Miło.
Nazywam się Daniel Garner. Nie żyję już od tak dawna, że nawet trudno mi sobie przypomnieć, kim naprawdę byłem. Niezbyt dobrą osobą, to na pewno. Ale nawet ktoś taki jak ja dostaje szansę. Przez chwilę w moim życiu zagościło światło.
Ojej.
Catherine. Ale zgasło tak szybko. Umarliśmy. Nie wiem, co stało się z Catherine. Ona zasługuje na lepsze miejsce. Ja wylądowałem tutaj, w świecie pomiędzy niebem a piekłem. Walczyłem z samym diabłem. Obiecali mi, że odzyskam Catherine. Zostałem oszukany przez anioły i demony. Stąd nie ma wyjścia.
Aha, jeszcze on jest w innym świecie, rozumiem.
W piekle nie ma czegoś takiego jak kres cierpienia. Czasem myślisz, że to już koniec, ale ból tylko się nasila.
No, wprowadzenie spoko, nie powiem.
Danielu, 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 obudź się! On nadchodzi.
Danielu Garner, mam dla ciebie propozycję.
Tak? Ja dla ciebie też. Giń!
Oj.
Obawiam się, że to moja kwestia, ale do rzeczy. Chcesz odzyskać swoją Katrin? Zabiorę cię do niej.
Jasne, już to słyszałem.
Zbierz dla mnie 7 legionów dusz, a znów zobaczysz swoją umiłowaną żonę.
Skąd mogę mieć pewność, że nie łżesz, jak pozostali?
No, to chyba ta figurka. Auto.
Na tym świecie pewne są tylko dwie rzeczy. I z jedną właśnie rozmawiasz.
Tak, czyli nie jesteś z urzędu skarbowego.
Wow.
7000 dusz za twoją prawdziwą miłość.
Czemu mi pomagasz?
Bo jesteś wynaturzeniem. W bitwie z władcami piekieł powinieneś zginąć już z 1000 razy. A ty wciąż żyjesz. Nie należysz do tego miejsca. Zakłócasz równowagę. 7000 dusz, Danielu. Wtedy odnajdziesz Katrin.
Spoko. No dobra, czyli ja muszę zbierać jakieś dusze. Wow. Fajnie to wygląda. W sumie jakimś piekle i takie piekielne istoty. Spoko. Ja. Coś czuję, że tu przez całą grę nie będzie czasu na nudę. Jest. No nie powiem, podoba mi się takie coś. Spoko gites.